Cześć, to znowu ja, wasz specjalista od gadżetów reklamowych. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć może nie tyle o samych gadżetach, ale o przyjaznych środowisku materiałach, z których część z nich została wykonana. Nie jest tajemnicą, że świat jest dosłownie zalany plastikiem, a żeby bardziej zobrazować skalę problemu, dodam, że po oceanie pływa wyspa plastikowych śmieci, której powierzchnia jest niemalże pięć razy większa niż Polska. Robi nieprzyjemne wrażenie, prawda? Wiele ludzi na świecie pracuje nad rozwiązaniem tego problemu, w efekcie czego pojawiają się innowacyjne materiały, które w mniejszej lub większej skali zmieniają nasze życie na lepsze. Przykładem takiego materiału jest R P E T, o którym chciałem Wam opowiedzieć kilka słów. R P E T to nic innego jak poddane recyklingowi najczęściej występujące tworzywo sztuczne na świecie, czyli P E T, z którego wykonane są głównie plastikowe butelki, jednorazowe sztućce, opakowania do żywności i tym podobne. No dobrze, ale zapytacie, co ma plastikowa butelka do gotowego R P E T? Spieszę z odpowiedzią. W pierwszej kolejności plastikowe butelki są zbierane, sortowane, a następnie prasowane i przewożone do zakładów przetwórstwa. To tutaj zaczyna się cała magia. Dalej butelki są cięte na płatki, podgrzewane do wysokiej temperatury i poddawane procesowi ekstruzji, w wyniku której powstają długie walce, finalnie rozdrabniane na pelet, z którego dalej powstają już gotowe produkty. Reasumując, zasadniczą zaletą R P E T jest to, że nie jest on pozyskiwany z surowca pierwotnego, czyli rafinowanej ropy naftowej, tylko z surowców wtórnych, co niewątpliwie wpisuje się w ideę zrównoważonego rozwoju. Okej, to co w takim razie możemy z tym R P E T-em zrobić? Cóż, wierzcie lub nie, ale można z niego zrobić praktycznie wszystko. Dla przykładu, każdy z tych pluszaków został wykonany z siedmiu przetworzonych butelek P E T. Ale to nie wszystko. Mamy jeszcze torbę na zakupy, plecak, parasol, długopis, powerbank, kosmetyczkę, okulary przeciwsłoneczne, ręcznik, słuchawki, a jakby tego było mało, nawet koszulka, którą mam na sobie, jest z R P E T. Jak widzicie, możliwości jest naprawdę wiele, a ten z pozoru niepozorny materiał skrywa naprawdę ciekawą historię. Stawiając już teraz na produkty wykonane z R P E T, można nie tylko przygotować się na nieuniknioną przyszłość i zostać jednym z pionierów w branży, ale przede wszystkim dbać o środowisko. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że od teraz będziecie wybierać tylko produkty wykonane z R P E T. Z katalogu Voyager, rzecz jasna. Cześć!